Zdarzyło Ci się kiedyś, że Pan Bóg wykorzystuje Twoje błędy dla Twojego wzrostu albo żebyś się czegoś mógł nauczyć? Więc nam takie historie zdarzają się bardzo często. Jedna z takich trochę śmiesznych, może błahych historii, to taka sytuacja, kiedy mieliśmy w szwalni jedną z maszyn, która nie działała. I te siostry, które szyją codziennie z większą częstotliwością, wiedziały, że ta maszyna nie funkcjonuje. No ale w szwalni pojawiła się pewna siostra, która normalnie nie szyje, tylko potrzebowała jakąś tam drobną naprawę zrobić. I siadła akurat do tej maszyny, która nie funkcjonowała, nie działała. I próbuje szyć, i walczy, i walczy, i w taki sposób, i w inny sposób, i nie idzie, sprawa nie idzie. I w pewnym momencie łamie igłę. Łamie igłę w maszynie. Przestraszyła się, trochę się zmartwiła, ale w tym momencie podchodzi do niej siostra, która bardzo dużo szyje, która wie, jak funkcjonują maszyny i tak dalej. I mówi do niej: słuchaj, nic się nie stało, zmienimy tą igłę, nic się nie dzieje, to się zdarza, to się zdarza, nic, nie ma żadnego problemu. Więc wyciągają tą złamaną igłę i w tym momencie zdają sobie sprawę obie siostry, że igła była założona odwrotnie i dlatego maszyna nie funkcjonowała, więc maszyna jest zupełnie sprawna, jedynie nie działała prawidłowo ze względu na to, że igła była założona źle. I jaki wniosek wypływa z tej sytuacji? Że czasami Pan Bóg pozwala, żebyśmy my coś zrobili źle, żeby wyciągnąć większe dobro, żeby zdobyć większe dobro z tej sytuacji. I również uczy nas Pan Bóg w ten sposób, że większe dobro często przysłania jakieś drobne nasze pomyłki.